Kobiety myślą inaczej i mają inne potrzeby niż oni sobie wyobrażają.
Jest coś takiego jak pożądanie responsywne, jest coś takiego jak pożądanie, które tak naprawdę jest przypisane bardziej mężczyznom. Kobiety w większości mają pożądanie responsywne.
Obaliliśmy jeden zasadniczy mit, że regularny seks to nie dla wszystkich właśnie musi oznaczać 3 czy 4 razy w tygodniu. Ile razy kobiety chodzą z jakąś myślą, z jakimś problemem, który warto by było skonfrontować ze swoim partnerem chociażby, ale tego nie robią, bo się wstydzą.
Wstydzą się? Są ze mną Paula i Ola, które wymyśliły projekt Swobodnie. Jest to inicjatywa, która ma na celu propagowanie, jak rozumiem, intymności i seksualności i takiego szczerego podejścia do tych tematów. Robicie to z dużą czułością. Macie za sobą <laughs> pierwszy warsztat, który zorganizowałyście. Ale opowiedzcie o początkach. Skąd wziął się pomysł na taki projekt? Czy wam czegoś brakowało, jeśli chodzi o psychoedukację? Skąd ten pomysł, żeby zgrupować, zebrać w jednym miejscu tyle osób i mówić im o seksie i o intymności?
Czego brakowało? Przede wszystkim moim zdaniem, naszym zdaniem brakowało tego, żeby poruszać temat seksualności, intymności oczywiście też, w sposób w ogóle społecznie tak naprawdę. Było trochę tak, że my między sobą miałyśmy bardzo dużo rozmów i to wszystko zaczęło się właśnie od rozmów. I właśnie wtedy było tak, że tak dużo między sobą rozmawiałyśmy, wchodziłyśmy bardzo głęboko w te tematy, ale jednocześnie zauważałyśmy to, że byłyśmy bardzo otwarte i miałyśmy taki luz między sobą. Ale też zaobserwowałyśmy jednocześnie to, że wychodzimy poza swoją strefę i już tego luzu nie ma. Jesteśmy ze swoimi przyjaciółkami, jesteśmy ze swoimi przyjaciółmi, jesteśmy nawet w rodzinie tak naprawdę i temat seksualności jest w ogóle pomijany.
Mhm.
Oczywiście mówi się społecznie o edukacji seksualnej, o takich rzeczach, bo jest sekset na przykład, które bardzo wspieramy, albo cześć ciało, też jest super. Tylko to się zaczęło pojawiać, ale dalej miałyśmy takie wrażenie, że właśnie w ten swobodny sposób nie było to poruszane, więc
Mhm. Tak. I mi się jeszcze wydaje, że zauważyłyśmy taką jedną rzecz, że bardzo dużo zaczęło się pojawiać inicjatyw online, czyli podcasty, warsztaty, kursy online i tak dalej. A to jednak nie jest to samo, co spotkania offline'owe i spotkanie się w gronie kobiet i mężczyzn z seksuologami, z ekspertami w dziedzinie seksualności i intymności na żywo przez kilka godzin, gdzie można poruszać tematy, które są czasami wstydliwe, mówić o swoich potrzebach i być tak z tym po prostu blisko, nie?
A nazwa Swobodnie skąd się wzięła?
Mhm.
Co to znaczy dla was czuć się swobodnie?
Swobodnie. Swobodnie, nawet nagrywałyśmy taką rolkę na ten temat na Instagramie właśnie. Więc mam przygotowaną odpowiedź. Ale swobodnie to przede wszystkim czuć się blisko siebie, blisko tego, co czuję, kim jestem, blisko tej właśnie autentyczności tak naprawdę, nie przekraczać swoich granic i też moim zdaniem swoboda to znaczy też uważność mimo wszystko, uważność na siebie i ten taki trochę zdrowy egoizm.
Dawaj.
To jest w ogóle dużo rzeczy mi się tak naprawdę kojarzy ze słowem swobodnie. Nawet tak dam taką anegdotę, dlatego, bo kiedyś rozmawiałam z taką moją dobrą koleżanką na temat tego projektu i powiedziała, że to jest wspaniała nazwa i naprawdę bardzo piękna, bo w słowie swobodnie tak wiele słów tak naprawdę się zawiera. No bo pomyślmy sobie, jakie to jest uczucie swobody. To takie, że czujesz się totalnie luźno, robisz to, co chcesz.
Czujesz się sobą.
Czujesz się sobą, dokładnie.
Czyli no, to, co jest w seksualności i w intymności, w byciu z drugim człowiekiem, najistotniejsze, to bycie sobą po prostu.
W zasadzie tak, tak, tak.
Tak, tak.
Opowiedzcie o tym warsztacie, który odbył się całkiem niedawno, bo w maju.
Mhm.
Kto przyszedł? Czy było więcej kobiet czy mężczyzn, jak się domyślam? I przede wszystkim no, chcemy tutaj rozmawiać o kobiecej perspektywie, więc co usłyszałyście od kobiet po warsztacie?
Mhm.
Co one z tego wzięły dla siebie?
Mhm. W zasadzie tak, jakby inicjatywa była taka, żeby połączyć kobiecą i męską perspektywę. No jednak jest tak, że nadal kobiety są bardziej otwarte na tego typu spotkania i faktycznie było więcej kobiet, ale zdarzyło się też, że przyszło trochę par, niemniej jednak z inicjatywy kobiet. Więc te kobiety tutaj mocno wybrzmiewają.
No tak.
Zapytałaś, co usłyszałyśmy po wydarzeniu. Dużo rzeczy w zasadzie i to nawet już w trakcie, bo to wydarzenie trwało kilka godzin i miało różne etapy.
Mhm.
I chyba sobie pozwolę tutaj powiedzieć o tych etapach, bo one mają znaczenie w kontekście właśnie tego poczucia się swobodnie, dlatego że agenda tego wydarzenia wyglądała tak, że najpierw był taki warsztat ruchowy i potem wspólny brunch, który pozwolił uczestniczkom i uczestnikom poznać się trochę lepiej, poprzebywać trochę w swoim towarzystwie, co zaowocowało tym, że w kolejnej części wydarzenia oni czuli się już dobrze w swoim towarzystwie.
Opowiadaj. Co to było? To była joga? Co ćwiczyliście?
To była joga. To była joga, która właśnie miała na celu takie wejście w ciało, w uważność bardzo dużą.
Dokładnie się nazywał Oddech i Ruch ten warsztat.
Tak, oddech i ruch, bo też nie chciałyśmy tak wchodzić bardzo głęboko, że to właśnie, bo ja teraz mówię joga, ale tak faktycznie to było oddech i ruch, dlatego, bo to było w stronę jogi, ale nie finalnie joga.
Mhm.
Ale nieważne. <laughs> Dobra, to się wytnie. <laughs>
I chodziło o to, żeby uczestnicy poprzez ten kontakt z ciałem też poczuli się bardziej swobodnie z
Tak.
Mhm.
samym sobą i tak, żeby być może po raz pierwszy niektórzy poczuli też to ciało, tak?
Tak, i w zasadzie chodziło też o to, ten warsztat się tak nazywał, dlatego że no my miałyśmy takie doświadczenia i też po rozmowie z seksuologiem ten warsztat obrał taki kierunek, dlatego że oddech bardzo pomaga w odczuwaniu przyjemności w ciele, co się wiąże z satysfakcją seksualną.
Mhm.
Więc takie delikatne było wprowadzenie.
To było takie naprowadzenie uczestników w klimat.
Mhm. Dokładnie.
Dokładnie, ta uważność, właśnie wejście w ciało, ale szczególnie ten oddech, który jest taki kluczowy z naszej perspektywy do tego, żeby faktycznie skupić się na tej przyjemności i zrelaksować,
Zrelaksować.
Mhm, mhm.
dokładnie tak.
Jakie pytania z sali padały?
<laughs> Bardzo różne na różnych etapach tego warsztatu.
Tak, tak.
Jestem ciekawa, o co pytały kobiety. Czego się chciały dowiedzieć?
Przede wszystkim było dużo o mitach, bo tak chcieliśmy obalić trochę mity na temat seksualności,
Mhm.
Mhm.
więc jakoś tak mi mocno też zapadła ta kwestia powinności kobiecej, spełniania męskich tak naprawdę potrzeb i tego, że kobieta tak naprawdę ma być w tej seksualności, ona ma dawać siebie. To oczywiście też jest związane bardzo mocno kulturowo i tak kiedyś było, cały czas to myślenie mamy w głowie. I z mojej perspektywy, ja się wypowiem za siebie, ale wiem, że nam nie jest to obce, na pewno. Więc też zauważyłyśmy, na ilu etapach tej świadomości seksualnej byli nasi uczestnicy.
Mhm.
No bo
Różnili się.
Mhm.
bardzo, bardzo. Dlatego to też było o tyle ciężkie stworzyć takie warsztaty, żeby każdy poczuł się dobrze i żeby każdy poczuł się zaopiekowany i żeby też właśnie ten temat seksualności, bo kolejna rzecz, bo to było dla kobiet i dla mężczyzn. Każdy tak naprawdę tam jakby chcieliśmy się każdym zaopiekować. Plus jeszcze dochodzi kolejna rzecz, która dla mnie jest bardzo ważna, to kwestia też Heteronormatywności, homonormatywności, tak naprawdę poruszenia wszystkiego, ale my zaczęłyśmy od początku, czyli po prostu czym są potrzeby seksualne i w jakich mitach żyjemy, w jakimś świecie społecznie tak naprawdę żyjemy w tym momencie. Nie?
Było coś zaskakującego? Coś was zaskoczyło, jeśli chodzi o te mity?
Czy ja teraz pamiętam takie konkretne pytanie z sali? Próbuję sobie przypomnieć. Czy coś nas zaskoczyło?
Mhm.
A jeśli chodzi o te potrzeby kobiece,
No.
Mhm.
to czy tą naczelną potrzebą nie jest właśnie to, po pierwsze, poczucie się dobrze ze sobą? Czy to nie o to chodziło?
Mhm.
Nie to było celem też tego warsztatu, żeby uświadomić uczestniczkom,
Tak.
Bardzo.
że to jest najważniejsze, żeby te potrzeby znać?
Mhm. Tak. Dokładnie, bo na tym się to opierało. Jakby taki był cel tego warsztatu. Obalenie mitów i poznanie swoich potrzeb seksualnych i w zasadzie uświadomienie sobie, jakie one są.
Mhm.
Więc pytania... Ja myślę, że fajnym feedbackiem właśnie od kobiet było to, że one, będąc na tym warsztacie, mogły usłyszeć, że nie są same w swoich obawach, że jakby te same problemy mają inne kobiety i tam mogły w takiej atmosferze swobodnej sobie o tym porozmawiać i
A czego te obawy dotyczyły? Akceptacji?
takich bardzo też prozaicznych czasami rzeczy, czyli tego, że ja muszę, nie wiem, jak nie ma seksu w domu 3 razy w tygodniu, to na pewno związek się już sypie. Albo jeżeli mój mężczyzna nie dochodzi, no to ja się niewystarczająco postarałam. Albo kwestia właśnie, dużo się pojawiało w zasadzie takich tematów i to jest odpowiedź na wcześniejsze pytanie, co mnie zaskoczyło, że kobiety mówiły o tym, że wiele par, one w swoich relacjach nie uprawiają regularnie seksu. I obaliliśmy jeden zasadniczy mit, że regularny seks to nie dla wszystkich właśnie musi oznaczać 3 czy 4 razy w tygodniu, ale czasami raz w miesiącu również jest okej, dlatego że tą intymność buduje się też poprzez inne rzeczy. I to się sprowadza właśnie też nasz cel naszego projektu do tego, żeby mówić o tej seksualności nie tylko w kontekście przebywania w łóżku, ale też codziennych takich rzeczy, o które trzeba dbać, nie? Że nie zawsze to musi mieć przełożenie tylko w łóżku.
A te przekonania i te mity, którymi się dzieliły uczestniczki warsztatów, jak myślicie, skąd one się biorą?
Z kultury, z wychowania, z lektur, z psychoedukacji w internecie?
Na pewno z kultury, ale ja jeszcze chciałam nawiązać do tego, co Paula powiedziała, bo bardzo mi mocno zapadło to, że my żyjemy w takim świecie względem pożądania i w ogóle tak się zaczęła moja też droga, jeśli chodzi o seksualność, względem takiej bardziej większej świadomości. I to też mi zapadło, że też nie byłam w tym sama, ale bardziej chodzi o to, że o pożądanie. Jest coś takiego jak pożądanie responsywne, jest coś takiego jak pożądanie, które tak naprawdę jest przypisane bardziej mężczyznom. Kobiety w większości mają pożądanie responsywne, czyli chodzi o tą intymność, czyli tak naprawdę trzeba je wywołać w odpowiedzi na jakiś bodziec.
Trzeba je wywołać po prostu.
Więc to oznacza tak naprawdę, że my żyjemy w takiej kulturze, że tak naprawdę powinniśmy patrzeć na swojego partnera i od razu odpowiadać seksualnym po prostu seksualną myślą i od razu powinno to pożądanie się pojawiać. Co się staje, gdy to pożądanie się nie pojawia? Czuję się, ja byłam wychowana w takim czymś, że jeśli to pożądanie się nie pojawia, to znaczy, że coś do końca nie jest w porządku. I ja tak myślałam sobie, kurde, czy ze mną jest coś nie tak? No tak, tak było. No, a okazało się, że to nie jest coś nie tak. Po prostu chodzi o to, że potrzebne są bodźce, potrzebne jest zbudowanie tej intymności. I moim zdaniem kultura bardzo mocno wspomaga właśnie tą retorykę męską, chociaż uwielbiam i kocham mężczyzn, naprawdę, z każdej strony, ale wspiera to, że taką historię, a nie taką, że potrzebna nam jest intymność, potrzebne nam są bodźce, potrzebne nam są rozmowy.
Dlatego też sobie tak sobie myślę o tym, że na tych naszych warsztatach byli też mężczyźni i to jest też coś takiego, że my bardzo byśmy chciały, dlatego zrobiliśmy ten projekt dla kobiet i mężczyzn, żeby oni
Żeby to oni się dowiadywali o kobietach.
Tak.
słyszeli o tym, jaka jest prawdziwa perspektywa kobiet.
Mhm. Czyli macie na celu koedukację, ale tak naprawdę dobrze, że przychodzą też mężczyźni, bo dzięki tym spotkaniom to oni się dowiadują o tym, jak działają kobiety, tak? Ponieważ ich wizja,
Mhm.
Mhm.
podejrzewam, seksualności jest podyktowana poprzez kulturę pożądania i pornografię. Więc to, że mają kontakt z prawdziwymi kobietami i słyszą o ich potrzebach, to jest cenne też dla tych kobiet.
Mhm. Mhm.
One to wynoszą z tych spotkań, prawda?
Tak. Zdecydowanie. I myślę, że na tych warsztatach oczywiście było mniej mężczyzn niż kobiet, ale myślę, że tak jak rozmawialiśmy sobie później w kuluarach, to wyszli z takim przeświadczeniem, że faktycznie kobiety myślą inaczej i mają inne potrzeby niż oni sobie wyobrażają. Oczywiście każdy przypadek jest bardzo indywidualny i może jakieś elementy Takiego mocnego seksu, do którego mężczyźni są przyzwyczajeni, bo widzieli to w pornografii. Na pewno niejednokrotnie też działają, no ale jakby co do zasady kobiety mają trochę inne potrzeby, potrzebują więcej czułości, bliskości, potrzebują zbudować od samego rana, najlepiej przez cały tydzień tą atmosferę.
Ta słynna rozładowana zmywarka <laughs>
Dokładnie, tą
Tak, tak, dokładnie.
działa.
atmosferę, no, taką przyjazną właśnie do tego, żeby móc wejść w ten akt, który też nie zawsze, i to też obalaliśmy te mity, musi być zakończony tym wielkim wow.
Mhm.
I ja wyczuwam, że to są treści bardzo prokobiece, więc jak myślicie, co to daje kobietom?
No to dajemy przestrzeń do poznawania swoich potrzeb, tak? W ogóle dowiedzenia się, jakie one są i co my z tym możemy zrobić. A dzieląc się tym na Instagramie czy w naszych mediach społecznościowych, czasami nawet takie inspiracyjne posty są taką inspiracją do tego, żeby ruszyć krok dalej.
Mhm.
I wtedy jest kobietom łatwiej, jak się zrobi ten pierwszy krok, to potem kolejne już idą trochę łatwiej, nie?
Tak, tak. Właśnie też chodzi przede wszystkim to, co powiedziała Paula w ogóle na samym początku rozmowy, czyli też ta wymiana swoich doświadczeń. Z naszych warsztatów dostałyśmy najfajniejszy feedback od wszystkich tak naprawdę, właśnie dotyczący tego, że praca w grupach, czyli wymiana tego i ta normalizacja rozmowy społecznej o seksualności między sobą, między kobietami oczywiście i właśnie normalizacja tego, że okej, ja też tak mam.
Mhm.
Wsparcie się nawzajem. Więc myślę, że to jest bardzo istotne. Po prostu bycie w tej takiej relacji z drugą kobietą, w tej sferze. To jest ważne, nie?
Tak, bo cały czas wracamy do tego tematu spotkań na żywo i tej
Wspólnot kobiecych.
Wspólnot, tak, tak.
Mhm.
społeczności, że jesteśmy już po pierwsze zmęczeni wszyscy online'em i chcemy jakby tak się uziemić i poczuć tą prawdziwą energię, bo myślę, że to daje większą wartość po prostu.
Mhm. Tak.
I jest coraz większe zainteresowanie warsztatami czy spotkaniami takimi na żywo, co bardzo cieszy i my w zasadzie swoją przygodę też, gdzie takie były zalążki na temat projektu, zaczęłyśmy chodząc właśnie na tego typu warsztaty. I tam też poznawałyśmy perspektywę innych kobiet. No my doprosiłyśmy też mężczyzn, ale jakby zaczęło się od tej kobiecej perspektywy.
Mhm. Tak.
Dosyć szybko się przełamuje lody z kobietami, prawda?
Tak.
Jak się spotyka gdziekolwiek.
Tak. Tak, to prawda. W ogóle takie zjawisko kobiecego wsparcia tylko kobiecej grupy jest też takie moim zdaniem niesamowite i fajne. Dlatego, bo nie ma tam czegoś takiego jak rywalizacja, tylko jest taka właśnie współpraca.
Więc to jest spoko, no bo też spotkałam się w moim życiu, spotkałyśmy się, tak myślę, z takim stwierdzeniem, że kobiety między sobą rywalizują, że co to w ogóle to siostrzeństwo, jakieś takie rzeczy, to po prostu nie ma sensu, że to bójda.
Mhm. Że to bójda.
Nie macie takiego doświadczenia, wy macie pozytywne doświadczenia.
Znaczy, oczywiście na pewnym etapie życia, na pewnym etapie z mojej perspektywy świadomości miałam takie doświadczenia, ale myślę, że teraz już jest tak, że coraz mocniej jest właśnie ta świadomość jest bardzo istotna, że my tu nie jesteśmy po to, żeby ze sobą rywalizować, że ty masz tylko się wspierać, ty masz coś fajnego, ja mam coś fajnego, to może być jeszcze coś fajniejszego.
Tylko się wspierać.
Nie chodzi o krytykę, tylko chodzi o to, żeby zrozumieć siebie nawzajem tak naprawdę.
To dzielenie się emocjami, prawda, opowiadanie o sobie, zwierzenia, no to jest część takiego bycia wspólnotowego.
Tak. Mhm. Tak, ale ja mam jedną jeszcze rzecz, dopowiem do tego tematu, która właśnie tak sobie uświadomiłam w tym momencie, że faktycznie jest tak, że kobiety między sobą rozmawiają, jest dużo łatwiej, wymieniają się tymi spostrzeżeniami, mówią o tym, że coś im nie pasuje w pracy, czy w związku, czy nawet w seksie, jeżeli już się otworzy taki temat.
Mhm.
Ale a propos seksu i w ogóle tej intymności i tej relacji z partnerem, bardzo często <laughs> jest tak, że to zostaje tylko między tymi kobietami i nie
I nie wychodzi poza
Mhm.
wychodzi dalej.
ten... Mhm.
Tak.
I w sumie przykro mi jest, że tak jest, że nie jesteśmy w stanie na tyle zadbać o te swoje potrzeby, no bo skoro tyle rozmawiamy z kobietami na ten temat, to znaczy, że to w nas mocno siedzi, a nie
Mhm.
I że mamy podobne problemy.
dokładnie, a nie wychodzimy z tym wielokrotnie do partnerów. Ile razy kobiety chodzą z jakąś myślą, z jakimś problemem, który warto by było skonfrontować ze swoim partnerem chociażby, ale tego nie robią, bo się wstydzą
Wstydzą się? Wstydzą się, bo się obawiają reakcji,
Mhm.
albo się obawiają.
prawda, odrzucenia.
Mhm.
Tak, i zostają na tym etapie faktycznie, powiedziałam tylko swoim koleżankom, a tutaj faktycznie powiem mężczyźnie, więc myślę, że też naszym takim celem jest to, żeby wychodzić, mówić, odwagę, bo tak.
Dawać tą odwagę do poczucia się swobodnie ze sobą. <laughs> Ci wyszłam tak, pomyślałam po prostu złota myśl.
Ale nie, spoko, zupełnie mi, ale dokładnie tak samo myślę, dokładnie tak samo, żeby, to jest takie ładne słowo, uposażać kobiety w takie po prostu narzędzia, które dają im odwagę, dają im tą pewność i przede wszystkim taką myśl, że one mogą.
<laughs> No.
Że mogą to zrobić, że mogą powiedzieć, że hej, nie pasuje mi coś. Po prostu.
Bo z tej grupy kobiecej, z którą mają styczność, no można też tej odwagi trochę nabrać, bo nam chyba brakuje kobietom odwagi,
Mhm.
Tak.
Mhm.
żeby żyć swobodnie i zgodnie ze swoimi wartościami i potrzebami.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Brakuje. Brakuje i boimy się właśnie tego, że zostaniemy odrzucone,
Mm.
Ocenione?
ocenione.
Mhm.
Tak, dla mnie, a propos jeszcze definicji czucia się swobodnie, to właśnie jest, że nie czuję się oceniana. Czyli dojść do takiego etapu, że w sumie mam to gdzieś, czy ktoś mnie oceni tak, czy inaczej, bo ja realizuję swoje wartości, swoje potrzeby.
Mhm.
A kobiety, którymi wy się prywatnie otaczacie, to są właśnie takie wspierające, nieoceniające? Macie w pamięci jakieś takie spotkanie albo relacje z wyjątkową kobietą, które coś
Mhm.
Mhm.
zmieniło, coś wam dało, coś otworzyło?
Mhm. No na pewno nasza. <laughs> Tak, bo myślę, że
No to opowiedzcie, bo wy się poznałyście w pracy
tak, poznałyśmy się w pracy, pracowałyśmy razem przez 3 lata w sumie, tak naprawdę. Nie, 3 czy 2.
i kliknęło między wami.
I kliknęło od pierwszego dnia tak naprawdę.
Kliknęło, tak.
Ja miałam takie... No dobra, powiem to, chociaż wyjdę na taką, że energia i takie rzeczy, ale ja pamiętam, jak poznałam Paulę, to byłam taka w szoku, że od razu, ja jednak jestem taką osobą, że muszę mimo wszystko trochę się przyzwyczaić. A z Paulą od razu miałam takie coś, że czułam się bardzo właśnie swobodnie, naturalnie, jakbym ją bardzo długo znała. I pamiętam, że właśnie tego dnia i naprawdę pomyślałam sobie wtedy, kurde, ona na pewno na mojej drodze nie stanęła przez przypadek, że może kiedy coś zrobimy coś większego. I minęły te 2 lata i naprawdę to się zaczęło dziać. Może to jest jakieś tam ze 3, no tak, no tak.
Trochę więcej, ze 3, 4, nie? <laughs>
I to jest takie fajne, bo bardzo duże czuję wsparcie ze strony Pauli, że to jest takie coś, że nie ma tej takiej zazdrości, czegoś takiego, że my między sobą rywalizacji.
Rywalizacji. O pomysł, o to,
Tak.
Tak,
Mhm.
która więcej dowiezie.
tak, tak.
Ale miałyśmy, to jest bardzo kochane, że to mówisz, ale ja też tak miałam od początku, że mi kliknęło i w drugą stronę jest tak samo.
No? Tak.
Żeby już nie powtarzając, dodam jeszcze jedną rzecz, że miałyśmy na przykład taką sytuację, kiedy wyszłyśmy na tą zawodową ścieżkę projektu, no bo tak to pracowałyśmy razem, ale jednak na osobnych projektach.
Mhm. No tak, tak, tak.
Ja pamiętam, że powiedziałam Oli, że słuchaj, ja mam takie, jeszcze przed rozpoczęciem projektu, w zasadzie na początku, <laughs> że ja mam takie zarządcze
Skłonności.
skłonności
Mhm.
Przywódcze.
i organizuję wszystkim pracę.
O tak.
Więc jakbym
<laughs> A ja mówię luz, nie ma sprawy, okej.
przesadzała, to po prostu mi powiedz, że przesadzam. No i był taki moment.
Pani dyrektor.
<laughs> Tak, dokładnie. Że ja trochę wyznaczałam zadania. Okej, no w jakimś tam obszarze, nie? Ale
Ale zostało ci to wybaczone.
tak, ale nie, chodzi mi o to, że cudowne było to, że Ola po prostu któregoś dnia do mnie zadzwoniła i powiedziała mi tak wprost, że no bardzo to ceni ten projekt, tą relację, ale nie chciałaby się tak czuć, więc powiedziała o tych swoich emocjach, co było dla mnie w sumie no z jednej strony trudne, z drugiej strony się bardzo ucieszyłam i takie w sumie wzruszające, że mogłyśmy odbyć taką rozmowę
Tak, <laughs> zostało. Mhm.
Szczerą.
szczerą o tym, jakie są potrzeby i to też była okazja do tego, żebym ja powiedziała swoją perspektywę.
Szczerą, tak.
Więc tak, a propos naszej relacji, to
Mhm.
Czyli są tarcia, ale bardzo delikatne i
fajny początek. Właściwie było to jedno takie zawodowe,
No tak, zawodowe to było to jedno, ale właśnie, no mów, mów, ale <laughs> konkretne.
ale konkretne, nie?
Tak, więc, ale to właśnie jest w sumie na kanwie tego, czyli tego wsparcia, też fajnie budować taką drużynę dziewczyn obok siebie tak naprawdę.
Mhm.
Właśnie to jest dla mnie kluczowe w budowaniu w ogóle relacji takich przyjacielskich z kobietami, żeby to było właśnie takie wspierające i żeby to po prostu było, wiadomo, czasem się pojawią jakieś zgrzyty, ale ojejku, w ogóle dla mnie najważniejszą rzecz jest po prostu najważniejszą rzeczą jest to, żeby mówić sobie rzeczy wprost. I to nie owijać w
nie owijać się, jak to mówią, w bawełnę.
No.
bawełnę i po prostu mówić sobie wprost.
Nie gnieść tam w sobie tej urazy, czy jakichś tam rzeczy, które nas męczą.
Tak. Dokładnie. I to właśnie też naprawdę się tyczy każdej sfery życia, w tym seksualności, intymności. Powiedzieć swojemu partnerowi wprost. Nie owijać w bawełnę. Po prostu, znaczy oczywiście z poszanowaniem jego granic i jakichś takich rzeczy, ale jednak szczerość jest kluczowa, tak myślę.
To jest właśnie prawdziwa swoboda, tak jak ja to czuję. Móc wyrażać swoje obawy, krytykę delikatną,
Mhm. Mhm.
Tak.
prawda, ale konstruktywną
Tak.
Tak.
i zostać przyjętym z tym, jakim się jest.
Mhm.
No i to jest właśnie projekt Swobodnie. Ja czuję, że to jest idea, <laughs> która wam przyświeca. Bardzo dziękuję. Paula Matjakowska i Aleksandra Sarnowska były dzisiaj gościniami podcastu Hermony. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy.